Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
Czas na kolejny magazyn Heiro T V. Bardzo gorąco i serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy jak co miesiąc są razem z nami. A moim Państwa pierwszym gościem Jakub Wdowik. Witamy Cię serdecznie, zawodnik występujący w Heiro Rzeszów w drużynie trawiastej.
Witam serdecznie.
Jeszcze nie tak dawno prezentowałeś się na futsalowych halach, teraz wzmocniłeś Heiro w wydaniu właśnie tak jak mówiliśmy, tym trawiastym. Powiedz, co było przyczyną tej zmiany?
No, dziękuję za komplement, że wzmocniłem drużynę. No, przyczyną zmiany osobiste sprawy. No, w, tak jak widać, jestem za, zaobrączkowany, także yy, i też yy, edukację zakończyłem już, także trochę brakowało czasu na jedną i drugą drużynę, stąd też zdecydowałem się na grę yy, na trawie.
Zabłyszczało się.
No może wrócę, może wrócę, jak yy, trener da szansę, to będziemy działać też na hali.
Czyli pociągnę troszeczkę ten temat. Będziesz musiał przekonać teraz żonę do Twoich umiejętności jako futsalisty lub też zaszczepić ją futsalem, żeby później pokazać, z czym to się je, o co właściwie chodzi i dlaczego właśnie futsal.
Znaczy żona już jest, jest długo przy mnie, także wie, z czym to się je. Na, na hali na Miłocinie się wymarzła nieraz, także, także tutaj nie będzie problemu, myślę.
Wracamy do tego, co dzieje się w A-klasie. Od meczu ze Strzyżowem pewnie kroczycie od zwycięstwa do zwycięstwa. Pięć kolejnych pojedynków zapisujecie z kompletem punktów. jedenaście bramek zdobytych, tracicie zaledwie dwie. Imponujące.
No cieszymy się, że, że idzie coraz lepiej. Staramy się pracować, żeby co, coraz lepsze wyniki osiągać i myślimy o kolejnym meczu zawsze, nie, jakoś nie, nie staramy się nie, nie pompować balonika. No, stracone bramki też trochę bolą, bo to głównie po naszych błędach. No, staramy się to eliminować, zawsze jakoś nad tym, nad tym się pochylać, co poszło nie tak. No, tylko pozostaje się cieszyć z tego i idziemy dalej po swoje.
Bardzo dobrym prognostykiem jest fakt, że zagraliście trzy mecze na zero z tyłu. Dopiero ta ostatnia kolejka spowodowała przerwanie passy. Jedna stracona bramka, ale na pewno tutaj tragedii nie trzeba z tego faktu robić.
No, cieszy fakt, że, że zmiennicy też pociągnęli z siłami i, i, I udało się strzelić drugą bramkę. No tak jak mówię, znowu kolejny błąd jakiś tam indywidualny, czy z naszej strony prezent dla przeciwnika. No ale cieszy fakt, że, że udaje się jednak dopiąć swego i, i strzelić bramkę i, i dowieść przewagę do końca meczu, bo z tym też mieliśmy problemy.
Spoglądamy w tabelę. Jesteście czwartą drużyną A-klasy, tracąc cztery punkty do drugiego obecnie Grunwaldu Rzeszów Budziwój. To wciąż, myślę, dystans absolutnie do zredukowania.
No w tej lidze, jak już pokazała sytuacja, wszystko może się zdarzyć, także no nie patrzymy na przeciwników raczej, tak jak mówiłem, myślimy o, o kolejnym meczu, yy, staramy się robić swoje, a co się wydarzy u przeciwników, no to już yy, nie będzie od nas zależało, ale skorzystamy na pewno yy, z danej szansy.
Chłopaki w szatni nie analizują tego, że od miejsc od drugiego do szóstego, właśnie w tabeli cały czas do niej wracamy, jest naprawdę bardzo ciasno i myślę, że ten stan na pewno nie ulegnie zmianie w najbliższym czasie.
No na pewno jakieś tam głosy są, że ktoś tam gdzieś zobaczy jakiś wynik, ale staramy się jakoś bardzo na to nie patrzeć, nie, nie zwracać na to uwagi, tylko myśleć raczej o sobie, bo takie myślenie o przeciwniku to może zadziałać w drugą stronę raczej. Staramy się myśleć o, o kolejnym meczu i, i robić swoje. Idziemy.
Kolejna kolejka to dla Was pauza. Powiedz, czy taki stan rzeczy, czy taka sytuacja powoduje ten komfort, że można troszeczkę zdystansować się, gdzieś z boku spojrzeć na to, jak wygląda całość stawki, prześledzić wyniki, które padną w tej kolejce, gdzie Wy będziecie, mówiąc no, delikatnie, odpoczywać. Jak to z Waszej perspektywy wygląda?
No taki odpoczynek na pewno będzie potrzebny, bo teraz trzy tygodnie czekają nas praktycznie mecze środa i weekend. No teraz mamy mecz w środę i, i weekend mamy pauzę. Na pewno postaramy się wykorzystać ten czas wszyscy, żeby spędzić jakoś czas z rodzinami na regenerację. No i też podpatrzeć przeciwników. Trener na pewno i ze sztabem uda się na każdy na jakiś inny mecz i będą podpatrywać przeciwników. No, będziemy się cieszyć z potknięcia tych, którzy nas gonią, albo tych, których my gonimy. No i staramy się wykorzystać ten czas jak najlepiej dla siebie.
Gdzieś w najbliższym czasie też zbliża się wielkimi krokami pojedynek z Trzcianą, która plasuje się w dolnej części tabeli. Różnica punktowa między Wami jest przerażająca, bo to jest trzydzieści punktów w tabeli. Na pewno taki dobry rozruch po takiej chwili odpoczynku.
No, staramy się nie lekceważyć na pewno żadnego przeciwnika. Jak pokazał Diament Pstrągowa, też nie są łatwą drużyną, choć raczej gdzieś plasują się w dolnej części tabeli. Nie patrzymy raczej na to, na jakim miejscu jest przeciwnik. Trener zawsze nam powtarza, że podchodzimy do każdego przeciwnika, żeby to zrobić wszystko jak najlepiej, wygrać każdy kolejny mecz, nieważne na, na którym miejscu jest przeciwnik. I tak też będzie w tym przypadku na pewno.
Jak reagujecie na fakt, że powoli wracają kibice na trybuny? Wiadomo, nie jest to jakaś ilość szokująca, jeśli chodzi o A-klasę, ale zawsze tych kilkunastu widzów na takim spotkaniu się pojawia. Dla Was wartość dodana?
Myślę, że na pewno. No, wśród tych y, widzów zawsze jest ktoś też z rodziny y, zawodnika któregoś, także to zawsze gdzieś tam z tyłu głowy popycha i dodaje sił, y, dodaje tej ambicji. Y, no, śmialiśmy się tak z chłopakami, jak mieliśmy trening na stadionie miejskim, akurat pierwszy mecz z publicznością grała Stal na, na Nowej Murawie i, i tak mówiliśmy pół żartem, pół serio, że po co komu ten hałas, prawda, bo tak spokojnie sobie gramy. Ale nie, no, na pewno dodaje to siły i, i popycha dalej. Zawsze ktoś tam gdzieś krzyknie, na pewno to dodaje animuszu i, i lepiej się gra po prostu przy publiczności.
Kuba, z perspektywy czasu bardziej hala czy bardziej trawa? Co głębiej jest w tobie zakorzenione?
No, ciężkie pytanie. <laughs> Głębiej może z racji tego, ile się grało i od jakiego wieku tutaj w Heiro, no jestem, można powiedzieć, dinozaurem trochę. Yy, zaczynało się od tej hali, yy, gdzieś tam pierwsze kroki na, na hali Walter już w obecnej formie yy, zmienionej. Yy, no nie wiem, czy mogę jednoznacznie odpowiedzieć na, na to pytanie. Yy, jak zaczęło, zaczęło Heiro stawiać pierwsze kroki na trawie, no to też jakoś to tam wróciło. Yy, młodzieńcze lata, gdzie tam się kopało z kolegami raczej na takim boisku zewnętrznym. Na pewno jedno i drugie gdzieś tam ciągnie. Wszystko ma swoje, swoje wady i zalety. Na pewno łączenie hali z grą na trawie, no to jest coś niesamowitego dla zawodnika. No, ilość takich rzeczy, których się wynosi z hali, które pomagają później w grze na trawie, no to nie ma nic lepszego po prostu dla zawodnika, który chce się rozwijać.
Czyli umówmy się, że tak dyplomatycznie twoje serce jest pół na pół, po jednej i po drugiej stronie.
Tak, możemy tak dyplomatycznie powiedzieć.
Okej. Okay. Powiedz, Czy obserwowałeś zmagania swoich kolegów w pierwszej lidze południowej grupy futsalu w tym sezonie? Bo do pewnego czasu naprawdę było bardzo fajnie. Blisko do awansu, blisko do baraży. No właśnie, później wiemy, jak się to skończyło, aczkolwiek pewno przez moment serce biło troszkę mocniej.
No na pewno była, była szansa, no niestety jak to zwykle w historii bywało, no po tej połowie sezonu jakaś tam zniżka troszkę formy. No ciężko powiedzieć, czym to jest spowodowane. Na pewno zawsze gdzieś tam jak czas tylko pozwala, to śledzę na transmisję, oglądam z meczy i wspieram chłopaków w tym sezonie niestety tylko z, sprzed ekranu telewizora. No cieszy postawa z pierwszej rundy, no i tylko wzmocnić się na, na drugą rundę, pociągnąć to dalej na tym samym poziomie i, i myślę, że w końcu się uda takie marzenie tutaj prezesa, żeby wystąpić gdzieś w tej ekstraklasie.
Kuba, na koniec pytanie klucz. Ile potrwa to przekonywanie żony, żeby wreszcie się zgodziła? Dobra, Kuba, idź się zagraj na hali, bo faktycznie jesteś w tym dobry i czego nie? Czego masz się marnować?
Myślę, że tutaj bardziej było kwestia braku czasu niż przekonywania żony tutaj. No może zacznie się przekonywanie żony, jak, jak będą treningi na hali i na trawie, no to wtedy może, może troszkę być ciężko, <laughs> ale myślę, że jakoś tam damy radę.
Okej, dobrze. W takim razie moim Państwa gościem Jakub Wdowik, droga żono, chłopak na halę jak najbardziej. Dzięki, że byłeś razem z nami. Za moment druga część naszego programu.
Dziękuję również.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.
W drugiej części magazynu Heiro T V Denis Warzybok, futsalista Heiro Rzeszów. Witamy Cię serdecznie.
Witam.
Denis, czy można zaryzykować stwierdzenie, że masz obecnie absolutne wakacje i rozbrat, jeśli chodzi o piłkę nożną, czy też robisz coś innego oprócz futsalu, o czym my na przykład nie wiemy?
No tak, no gram tutaj na trawie jeszcze, więc nie mam przerwy od piłki. Cały czas gram i czekam też na futsal.
Jak łączysz jedną dyscyplinę z drugą, bo o tej specyfice, o tej charakterologii piłki nożnej, trawiastej niejednokrotnie mieliśmy okazję rozmawiać i ten futsal, wiadomo, bardziej techniczny, szybszy, jednak daje się to radę jakoś ze sobą zestawić w Twoim przypadku?
Tak, daję radę, treningi w sumie są fajnie połączone.
A tutaj raz jest futsal, dwa razy trawa, więc daję radę. Gram.
I odpoczywasz przy okazji.
Tak, tak.
Czy udało się już poukładać temat minionego sezonu futsalu dla Ciebie jako zawodnika, bo ten na pewno w pewnym momencie troszeczkę nam się wymknął spod kontroli. Było fajnie, a potem troszkę mniej.
No tak, no było fajnie, było to drugie miejsce, a tu nagle tak słabsze mecze i spadliśmy, ale później zaczęliśmy dalej walczyć. No i nam się to prawie udało. Tam szóste miejsce w tabeli to chyba dobrze. W sumie.
Jak ocenisz generalnie całość tego sezonu, bo ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy troszkę jakby po grudzie, troszkę jakby po takich muldach dla ekipy Heiro. Gdzieś zbyt dużo tego piasku w tych trybikach chyba się pojawiło.
No tak, no byliśmy w fajnym gazie, a tu nagle taka przerwa. No nam nie służą przerwy, więc trzeba byłoby, jakbyśmy grali regularnie, to nie wiadomo, co by tam było. Może byłoby coś wyżej, a ta przerwa, wszystko.
Czyli, czyli jak to zrobić, żeby te przerwy, nie wiem co, zredukować? No bo cóż innego można by było poradzić. Bez świąt, bez nowego roku, wtedy będzie łatwiej.
No nie wiem. No tak. <laughs>
<laughs> Zapewne podjęte zostaną w przerwie starania o pozyskanie nowych zawodników. Na pewno na Podkarpaciu to jest bardzo ciężkie zadanie dla włodarzy Heiro Rzeszów, dla osoby prezesa, ale zapewne ty też widzisz potrzebę tego, żeby jednak jakaś świeża krew pojawiła się, no i oczywiście to status quo w drużynie zostało zachowane.
No w sumie to tak, no przydałoby się, żeby ktoś nowy przyszedł. Też zaczął w sumie, pokazał, co tam umie i, i nie wiem, no.
Jak czujesz się, będąc zawodnikiem, futsalistą takiego absolutnie młodego pokolenia, bo ty bardzo mocno te nauki, te lekcje od doświadczonych graczy zbierasz. One z roku na rok procentują, ale dla ciebie, no właśnie, jak ty do tego podchodzisz?
No to i ja podchodzę normalnie. Próbuję cały czas, żeby wychodziło. Treningi cały czas, więc próbuję się tak, ciągle do przodu.
Ciągle do przodu. Pozostajecie tym podkarpackim jedynakiem w pierwszej lidze. Powiedz, czy nie będzie brakowało ci tych pojedynków derbowych na takiej ciut większej adrenalinie?
Nie, no pojedynki derbowe są zawsze fajne, no bo w końcu to derby. Ale no, trzeba i tak, w każdym meczu będziemy chcieli walczyć o trzy punkty, więc tu nawet derby nam nie pomagają. Więc chyba dobrze, że jesteśmy sami.
Z pewnością w następnym sezonie łatwiej nie będzie. O tym mówią specjaliści, obserwatorzy wydarzeń na parkietach futsalu. Tych drużyn z Śląska, Dolnego Śląska przybędzie. Poziom na pewno znowu się podniesie, tak więc dla Was też sygnał, że trzeba będzie tego wysiłku włożyć jeszcze więcej, ażeby no właśnie walczyć o założone cele i nie patrzeć potem nerwowo gdzieś tam na ogon tabeli.
No tak, no ale to będzie teraz ciężko, bo te też drużyny z Ekstraklasy pospadały. No to teraz będzie troszeczkę wyższy poziom, ale myślę, że mamy dobrą drużynę, więc podołamy.
Okej, co czeka Was w okresie przygotowawczym do sezonu? Czy jakieś plany przez trenera Ożoga już zostały naświetlone dla Was jako dla ekipy z hali?
Nie, jeszcze trener nic nam nie pisał, ale już pomału coś tam mówił, więc czekamy teraz na wiadomości, kiedy trening, trening znowu się zacznie.
Przyznasz, że cechą, która będzie musiała zacząć dominować w kolejnym sezonie w szeregach Heiro, jest systematyczność.
Tak.
Bez tego na pewno niejednokrotnie ciężko jest zbudować to, co by się chciało zbudować.
No tak. Tu systematyczność będzie też grała właśnie główną rolę, bo jak nie będzie nas na treningu, no to gdzie to przełożyć na mecz?
Masz jakieś życzenie, jeśli chodzi o powrót na halę, chociażby tą w Miłocinie, czy dla Ciebie obojętne, w jakim jesteśmy lokalu, w której hali gramy? Na każdej jednej są takie same warunki.
Nie no, wiadomo, no na Miłocin no, chciałbym wrócić, bo tam zaczynałem w sumie swoją przygodę z futsalem, więc ta hala jednak jest fajna, więc fajnie byłoby, jakbyśmy tam wrócili i grali tam mecze domowe.
Denis, powiedz tak na koniec, z którym z chłopaków tworzy Ci się najlepszy duet na boisku, z którym rozumiecie się niemalże z zamkniętymi oczami, można podawać w ciemno, szukać się po pozycjach i wszystko jest w porządku?
No to tak w sumie, <laughs> tak bardziej to z Igorem Skalskim, tam w miarę się czytamy, ale wszystko jeszcze trzeba dopracować.
Okej, w takim razie z tym Cię zostawiamy. Denis Warzybok, futsalista Heiro Rzeszów, był naszym drugim gościem magazynu Heiro T V. Kolejne wydanie naszego cyklicznego programu za miesiąc. Zapraszamy.
Nie jesteś pewien, czym pakować? Wejdź na w w w kropka heiro kropka p l. Znajdziesz tu wszystko, czego potrzebujesz. Maszyny spinające, taśmy, także z logiem Twojej firmy, woreczki foliowe, folie stretch, klamerki oraz zapinki. w w w kropka heiro kropka p l. Bądź pewny, czym pakujesz.